Siemano, dzisiaj film z Robloxa. Siemano widzowie! Siemano kolano widzowie, dzisiaj sobie gramy w Roblox Pet Simulator dziewięćdziesiąt dziewięć. O, co to? Co to za jajeczko? Idę zobaczyć, co to za jajeczko. Szybko idziemy, moje pieski idą za mną. I kotki. Uwaga! Co to za jajeczko? Trzeba klikać, żeby urosło. Widzowie, jak zostawicie suba, to to jajko wybuchnie! Wow! Co? Nie wybuchło? No niestety. Dobra, widzowie. Lecimy tutaj zebrać coiny z moimi pieskami, bo jestem tutaj najlepszy. Chcę tutaj mieć milion huge petów. Zaczynamy tutaj. O, niszczę ich. A ja mogę sam niszczyć, ale w to walę. O, coiny, coiny! Jest! Ale szybko. O, ale szybko rozwalam. Ale essa. Jestem najlepszy. I co widzowie, wy nie macie takich petów dobrych. Jak, jak chcecie, żeby mieć takie pety jak ja, to zostawcie suba. O, a co to za łapka? O, mam łapkę. Wow. A tu mam pieniążki. Dobra, rozwalajcie mi tam to. O, hatch on egg. Dobra, kupujemy jajeczko. I gdzie ja mam te jajeczko? Widzowie. O, jajko mam, widzowie. Bunny. Bunny hopa zaraz wam walnę. Dobra, mam peta. Otwieramy kolejne jajeczko. Uuu, bunny. Kolejne jajeczko, nie będę się pierdzielił. Kolejne jajeczko. Kolejne jajeczko. A nie mogę kolejnego? Ale kurwa. Dobra, widzowie, idziemy zbierać tutaj. Uuu. Tutaj widzowie wszystko zbieram tak szybko, bo jestem najlepszy. Wszystko od razu zbieram, żeby mieć coiny. Dobra, widzowie, tutaj trzeba klikać, żeby się wszystko zebrało. Nie wiem, o co chodzi w tej grze, ale zbieram coiny. Te pety to tak szybko chodzą. Dobra. Mam tysiąc. Unlock Arena dwa. Co? Nie będę się was słuchać, gówniarze. Sami sobie kupujcie Arenę dwa. Ja tu zbieram coiny. Dobra, kupię. I co to? Mam to kliknąć? O, you cannot purchase. Uuu! Oh my god! Ale to jest mocne. Ale ja i tak to rozwalam w sekundę, bo jestem najlepszy.
Bo jestem najlepszy i to rozwalam w sekundę. Nikt mnie nie dogoni. O, rozwalam tutaj wszystko. Czyściutko, rozwalam całą arenę. O, dobra, i mogę kupić kolejną arenę? Mogę. Idziemy? Buy, buy a player upgrade. Panther? To jest upgrade? O, mam upgrade. Ale co? Nie biegam szybciej. Ale oszukali mnie. Nie wierzę w tą grę. Dobra, H trzy X, teleport to X. Co to jest? Co to jest? O! Ale poleciałem, dobra. Unlock? O! Mogę małpę mieć. Kurde, niech to zniknie, dobra. Buy egg. Ducky? Monkey. Dobra. Kolejne jajeczko. Monkey. Break sześć breakables. Nie będę wam brekać. O, dalmatyńczyk. A to jest najsłabszy. Dobra. Dalmation. Dobra. Trzeba parrot. Muszę tą papugę. Jak będę miał papugę, to widzowie zostawiacie suba. Dobra. Jeszcze trzy jajka. Jak trafię papugę z tych trzech jajek, to zostawiacie suba. Dobra. No nie trafiłem papugi, ale i tak możecie zostawić suba i lajka jeszcze. Jej! Teleport to arena. No nie! Znowu! Ała! I co, mam to rozwalać? A tak, to mam rozwalać. Buy un unlock free arena. No dobra, Un unlockuję free arenę. Enjoying the game, turn on every giveaway will give you free gift. Yes. Yes. Notyfikacja player. Dobra, kupiłem. Co to jest za deska? Co to ja mam? To jest deska? Ja nie chcę. Albo chcę. Deskę mam. Wow. I co? Tutaj otwieram. Ale to jest trudne. Ale moje pety sobie nie radzą pewnie, ale ja jestem i tak najlepszy. I tak to otwieram bardzo szybko. Bo jak będę szybko klikać, to wtedy to otwieram w sekundę. Dobra. Sobie otwieram to. Co? Jakiś free diamond. Wow! Diamond! Jej! A co to jest? Widzowie, powiedzcie mi, co to jest. Napiszcie w komentarzu, co to jest. To może w następnym filmie to zrobię. Upgrade? Magnet. Dobra, upgrade.
Co teraz moi widzowie? Chyba jakiś magnes. No dobra. Hatch pięć eggs. No dobra. Idziemy hatchować eggy. Dobra widzowie, jestem tutaj. Unlock. Unlockujemy. Uuu, ale to drogie. Dobra widzowie, teraz jak z tych trzech jajek otworzę papugę, to zostawiacie suba. Dobra, elefant. Elefant. Dobra, ostatnie jajeczko. Elefant. No niestety nie zostawiacie suba, ale możecie zostawić lajka i suba i napisać w komentarzu hashtag jajko. Wtedy stanie się coś ciekawego. Dobra widzowie, teraz muszę z Earn osiem K coins. No dobra, to lecimy tam. Daleko. Dobra. Widzowie. No nie, co to jest jakiś kuchniarz? On ma milion fuse petów. Jak zostawicie suba, też będziecie mieli takie pety. Dobra, widzowie. Mi trochę laguje, a jak zostawicie suba, to to mi bardzo pomaga. I wtedy będę mógł sobie kupić nowy komputer i będę więcej zarabiać i będę mniej mieć mniej lagów, czyli będzie, będzie wam się lepiej oglądało, więc widzowie, zostawcie suba. Dobra, nie będę tak was męczyć o tych subach. Zajmę was gamingu. Dobra widzowie. Tutaj zbieramy sobie coiny, ale Starter Quest trzeba unlock Arena cztery. Więc chyba to zrobię. Dobra, mam to. I pets equipped. Use more pets. Use. U, mam już trzy equipmente pety. Dobra, tu jest jakiś tego. O nie, ale to się trudno otwiera. Ja chyba nie dam rady. Dobra widzowie, klikam. Jej, dałem radę, ale to mi nic nie dało. No dobra, y, co to jest? Diamonds. No dobra. I co dostałem? Nic. Ale oszukane, tylko mi diamenty zabrali. Bo w sumie było napisane diamonds. Dobra widzowie, trzeba otworzyć pięć jajeczek. To le lecimy! Uuu! Dobra widzowie, jak już jestem, to lecimy. Unlock. Dobra widzowie, otwieramy jajka. Klikajcie szybko. Dobra, Squirtle. Squirtle? Nie wierzę, ale dobre. Squirtle, tak, dobrze jest! Mam Squirtle. Squirtle kolejny, dobra. Squirtle.
Dobra. Squirtle, dobra! Ale mam dobre. Dobra, teraz musi być Squirtle. Jest Bear! No nie, kupiłem kolejne. Chcę Squirtle. Squirtle, dobra. Mamy Squirtle. I co? Jakaś strzałeczka kazał mi kliknąć? To? Co to jest? Ech. No dobra. Equip hoverboard. No dobra. Ej, co jest? A co to? O. No mam coś jeden. O, gift. O, co to? You cannot do that here. You cannot do that here. I co ja dałem? Co to jest? Jakieś pięć sekund? No dobra, a, a co to? Widzowie? Ritz Arena dziesięć sekund. No dobra. Dobra, idziemy. Co? Kliknąłem coś i mi się arena zrobiła. Dobra, muszę rank jeden lub brick czternaście coins. Dobra. Idziemy pierwszy. N tysiąc. Mam nagrodę. Dobra. Widzowie, nagroda mam. Jej! Dostałem nagrodę. Dobra, widzowie. Lecimy tutaj. Uuu, tu jakaś Classic Obby. dziesięć razy dziesięć surge active. No dobra, idziemy. Rebirth makes pet strong. No dobra. Get to the end for the revive. Okej. O, to jest czas. Przechodzę jak najszybciej. Jej! Mm. To id- idę płakać, bo nie zostawiliście suba, widzowie. Jak zostawiliście, to jesteście Sigma. Rebirth jeden test. No dobra. O nie. Dobra, przeszedłem, przeszedłem. Ała! No i po co no? Mogłem iść na to prostsze. Oszukane to jest. I tak będzie to samo pewnie. Dobra. Wracamy. Widzowie, jest dobrze. I co? A to znika, muszę uciekać szybko. Dobra. O, jakaś deska. Dobra. O i teraz siup! Jej! Aha, czyli to było łatwe. Jest nagroda. Dobra, widzowie, to na tyle. Widzimy się w następnym odcinku z Minecrafta.